Dzisiaj przychodzę do Was drugim tomem encyklopedii Rolnik szuka żony, a zaczniemy go od bardzo ważnego pojęcia rolnika rosoman. Jest to zazwyczaj starszy typ rolnika, którego wymarzona kandydatka ma tu, tu i tu, ma na czym siedzieć i czym oddychać, nie zamierza chować tych walorów w czeluściach ubrań, tylko jest chętna dzielić się nimi właśnie z rolnikiem erosomanem, u którego wzrok i słuch już zawodzą, dlatego poznaje głównie dotykiem. To jest prastara linia, a jej przedstawicielami w rolniku byli m.in. Mikołaj z czwartej edycji, Zbigniew z edycji trzeciej, czy Józef z edycji siódmej. Ale niedawno, podczas trwania dziewiątej edycji pojawił się neologizm Erozof, który jest młodszym rolnikiem erosomanem, który wykazuje równie dużo cech na rolnika filozofa i z racji wieku trudno odgadnąć, w którą stronę podąży w przyszłości. Prawdopodobnie jeśli w ostatniej chwili trafi na kobietę, która nie boi się eskalacji i dotyku, może zostać erosomanem, natomiast jeśli to mu się nie uda, prawdopodobnie zamieni się w rolnika filozofa. A to jak wiadomo również prastara linia rolników, których każde słowo nadaje się dla potomnych, ale żadne nie nadaje się dla wybranki. Jej czołowym przedstawicielem jest Stanisław z pierwszej edycji, uznawany za czołowego rolnikowego filozofa. Jak przy typach rolników jesteśmy, to jest jeszcze linia rolników pracodawców, którzy naturalnie poszukują pracowników. Jako dobrzy biznesmeni liczą na cięcie kosztów i dobrze jakby pracownik był darmowy, lepiej jakby mu jeszcze dopłacał, a najlepiej żeby był wielofunkcyjny, czyli rodzi dzieci, gotuje, sprząta, robi obrządek, gania szpaki, zbiera czereśnie, przynajmniej jeśli chodzi o jednego z przedstawicieli tego gatunku, doktora Szpaka z siódmej edycji. Teraz wyjaśnię kilka rolniczych przydomków, jakie udało im się zdobyć podczas trwania ich kadencji. Zacznę randomowo, jak to mam w brudnopisie. Lady K, bądź pieczarkowa baronowa Lady K pierwsza tego imienia, to oczywiście Kamila z ósmej edycji programu, zarządczyni i właścicielka pieczarkarni oraz wielkiego domu, w którym udostępniła trzem kandydatom jeden pokój na czas nagrań. Lady K została nazwana baronową z racji na jej aspiracje do warszawskiej śmietanki towarzyskiej i wystawnego stylu życia, to dlatego uzyskała ten najniższy tytuł arystokratyczny. W jej edycji pojawił się również panicz Stasiulek, czyli rolnik Stanisław zamieszkały w pałacu, na który okoliczni mieszkańcy mówili zamek, zaś jego rodziców nazywano we wsi państwem, stąd Stasiulkowi jako ich synowi przysługiwał tytuł panicza. Jak przy ósmej edycji jesteśmy, to warto wspomnieć też trzy bobry, tym razem więcej niż jedno zwierzę to trzy bobry. Byli to trzej kandydaci Eli, których Ela zaganiała do różnych robót, od skrzypiących drzwi, popielenie truskawek, aż po robienie tamy w stawie niczym trzy bobry. Z ósmą edycją też na pewno kojarzą wam się piszczaki, czyli Asia i Iza, kandydatki rolnika Kamila, a Asia nawet została jego narzeczoną i matką jego córki. Ale zanim to się stało, była z Izą Piszczakiem, czyli wesołym biegającym po gospodarstwie Kamila stworkiem, który ciągle się bawił i głośno piszczał. Ważną postacią w encyklopedii jest również Dave BMW, czyli Dawid z siódmej edycji Rolnika. Przy niektórych to aż muszę sprawdzać, jak naprawdę mają na imię, tam im się te ksywki przyjęły. Otóż Dave miał bogatą imprezową przeszłość, która była publiczna i tam znajomi nazywali go właśnie Dave w komentarzach, a jego atrybutem często było BMW, stąd Dave BMW. Atrybutem Dave'a jest złota karta do klubu w Czekanowie, na którą można do klubu wejść o każdej porze dnia i nocy wejściem ewakuacyjnym dla VIP-ów. Nie wiadomo, czy ktoś inny w historii również otrzymał taką złotą kartę, wiadomo jednak, że to jest jedyna taka karta w grze, więc jeśli któraś dziewczyna marzy o życiu w rytmie disco, to Dave powinien być jej wyborem. Wart zapamiętania rolnik to także Karol z czwartej edycji programu, niepoprawny romantyk i poszukiwacz tego czegoś, co widział w każdej nowo poznanej dziewczynie, w której się zakochiwał, czyli właściwie w każdej. Niestety miłości Karola nie trwały zbyt długo, ale przynajmniej za każdym razem to była ta jedyna i było to coś. Z Karolem raczej nie dogadałby się Stanisław z pierwszej edycji, zwany również Stasiem Pierdołą, ale tutaj mogę się tylko domyślać, że być może chodziło o to, że Stasiowi gotowała i prała szwagierka, mieszkająca za ścianą obok, i to ona właściwie chciała, żeby się ożenił, bo dzieci już odchowała i został jej tylko Stasiu. Doktor Szpak, czyli król szpaków i czereśni, zwany też przez niektórych wirusem zbyło sobie życie, to oczywiście Maciej, rolnik z siódmej edycji i prawdziwy doktor rolnictwa. Wielu z was nalegało na to, żeby wpisać doktorat do CV. Niestety nikt do tej pory nie rozumie, o czym był, ani co według doktora Szpaka oznacza termin pracowity, bo jak się okazało, dziewczyna, która uczyła w kilku szkołach dwóch przedmiotów, a poza tym dorabiała jako fotograf, nie była jego zdaniem osobą pracowitą. Jak już przy siódmej edycji jesteśmy, warto wspomnieć też kartoflaną księżniczkę, która co prawda okazała się być jedynie rolniczym dzieckiem strażnika Teksasu, niezaangażowanym zbytnio w kartoflowe królestwo jej rodziców.
Ale na szczęście poznała właściciela ziemskiego, rzepakowego księcia, który co prawda napisał do niej list, ale nie był jej kandydatem, bo jako książę to on wybiera, więc wybrał Magdalenę, która się do niego przeprowadziła, urodziła mu dziedzica i żyli długo i szczęśliwie. Natomiast kandydatem Magdaleny był Adam, który w trakcie trwania programu zyskał pseudonim Szczena z powodu jego podobieństwa do tej kultowej postaci z Chłopaków do wzięcia. Aczkolwiek z tą różnicą, że rolnikowy Szczena miał zęby i był uważany za przystojnego, a kartoflana księżniczka wręcz wypruwała sobie dla niego żyły i ze złości na niego związała się z rzepakowym księciem. Konkurentem Szczeny o rękę Magdaleny był Patomati, który przyszedł do programu po Fame, a później walczył w MMA VIP-u Marcina Najmana, gdzie może nawet poznał prawdziwego Szczenę. Kandydatem kartoflanej był także placek w kształcie serca, czyli Paweł, stwórca placka w kształcie serca. Cała trójka była nazywana trzema muszkieterami, bo finalnie poszło jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i woleli koleżeństwo od starania się o względy Magdaleny. Z ważnych ksywek powinniście zapamiętać jeszcze rosolnik, gdyż jest to również neologizm pochodzący od słów rosół, ponieważ znajomość przepisu na rosół był jego głównym wymaganiem dla kandydatki na żonę, oraz od słowa rozwodnik, bo to Tomasz Rozwodnik. I z połączenia tych słów powstaje on, kapitan Rosolnik. Z ważnych pojęć ze wszystkich edycji każdy powinien znać jeszcze na pewno neonowe halówki, jest to atrybut stroju Marka z piątej edycji, bądź też Marka Mistera Wszechczasów. Neonowe halówki to plus 100 do szybkości, dynamiki, jesteś dosłownie niepokonany w każdych sportach. Nawet jak je zdejmiesz, to ich siła wciąż cię niesie jak wyrzut z trampoliny do stawu z rzęsą. A ponadto są niezwykle uniwersalne, bo pasują zarówno do stroju codziennego, sportowego, jak i eleganckiego. Taki must have na wyjazdy. Równie ważna jak halówki jest samica delfina, której to szukał w programie Waldemar, czyli rolnik, który jako jedyny zrezygnował z udziału w programie już po pierwszym spotkaniu z kandydatkami, kiedy zobaczył, że żadna nie jest w jego typie. A jedna to nawet pomyliła rolnika i myślała, że napisała do innego. Waldek szukał jednak samicy delfina na całe życie i jako jedyny sobie czasu nie zawracał i zrezygnował, także samica delfina to niedościgniony ideał, którego nie można odnaleźć. Zostało nam jeszcze kilka cytatów, które nie trafiły do tomu pierwszego, mianowicie słynny zachowałaś się jak gimbus, czyli obraźliwe określenie, którego możesz użyć, kiedy boisz się, że wszystko, co chcesz powiedzieć, zostanie wypikane przez telewizyjną cenzurę, a to na razie jest całkowicie bezpieczne. Jest to też ostateczne potwierdzenie niedojrzałości.
użyty przez Marlenę podczas kłótni wszechczasów z Sewerynem. Znalazł się tu też kultowy tekst taty Piotra z czwartej edycji, Kaśka wyszła, Kaśka przyszła, liczba Kasiek się zgadza. Powiedział to po tym, jak kandydatka Piotra, Kasia odeszła po tym, jak Piotr wyrzucił jej koleżankę, a w zamian ściągnął sobie inną Kasię, która rzekomo napisała do niego list, którego to nikt nigdy nie widział. Jako że ruch na gospodarstwie był duży, tata skwitował to tymi właśnie słowami. Słynny cytat z tego sezonu, jak masz chleb, nie szukaj bułek, wypowiedziany przez tatę Micha po tym, jak powiedział, że przy jego kandydatce Martusi to chleba nie zabraknie, wyrażając tym swoją jawną aprobatę dla jednej kandydatki, którą była właśnie Marta. Michał jednak wówczas stwierdził, że może otworzy piekarnię. Na koniec dwa kultowe już cytaty z piątej edycji programu, kiedy Krzysiu, chcąc odrzucić Jessikę, wyjawił jej, że lubi naturalne dziewczyny, ona zaproponowała mu, że w takim razie ona może się pomalować bezbarwnym. Jest problem, jest rozwiązanie, to nawet nie wymaga komentarza. I ostatnie hasło w tym tomie, wypowiedziane oczywiście przez Marka, jestem całym tortem, a nie tylko wisienką na nim. Słowa iście prorocze, bo jak dotąd trafiają nam się wisienki, ale tort faktycznie był jeden. Jak o czymś jeszcze zapomniałam, dajcie znać w komentarzach. Znak pokoju i bye bye.